Dzień dobry, witam Was na kanale Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie.
Jest to nowo powstały obiekt o powierzchni siedmiu tysięcy metrów kwadratowych, gdzie przez siedem dni w tygodniu możecie zobaczyć trzysta samochodów. Niektóre są nieco dziwaczne, inne w trakcie remontu. Kolejne są prawdziwymi legendami. Znajdziecie u nas samochody znane z telewizji czy chociażby z kina. Zobaczycie też regał z prawdziwymi maluchami. A dla maluchów przygotowaliśmy interaktywne atrakcje. Tylko u nas. Zjesz w barze P R L. Oprócz tego ponad sto motocykli, motorowerów i rowerów, ponad pięćdziesiąt działów tematycznych P R L. Tak, sztućce na łańcuchu też u nas są. To wszystko w Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. Zapraszamy!
A w dzisiejszym odcinku ten samochód jest zbudowany z mnóstwa ciekawostek. Dowodzi tego właściwie, że wszystko co najlepsze zostało już wymyślone. Boże, jakie to ogromne.
Ale zacznijmy od Krzyśka, który już zabiera się za zawieszenie w Setrze.
Witam po raz kolejny. Dalej działamy z Setrą. Jeśli chodzi o Setrę, na dzień dzisiejszy, dzień wczorajszy zaczęliśmy. Jest do regeneracji cały układ zmiany biegów. Jest rozebrany, poszczepiany, tak rozruszane wszystko, żeby to po prostu nie pomylić się. Czekamy na krzyżaczki. Po prostu były, jeden był sztywny, drugi był konkretnie wybity. Czekamy na krzyżaki, może przyjdą dzisiaj. Daliśmy po prostu do zmierzenia, mają coś dobrać. Cała rura została wyjęta. To jest mechanizm. Mechanizm zmiany biegów idzie aż od skrzyni biegów do kierownicy. Zostały zdjęte panewki. To jest panewka, już jest wytarta mocno. Te panewki nachodzą na rurę i mają na tyle dużo luzu, że ta rura nam pracuje, bo ono jest tam w regularności, ono wszystko tu pracuje i przy zmianie biegu rura bardzo mocno tańczy i zrobi się duży luz na biegach. Także to będziemy musieli podorabiać takich kilkanaście sztuk. Kolejna rzecz, jeśli chodzi o Setrę, zawieszenie, przegląd hamulców. Hamulce musimy rozebrać, cylinderki, e, sprawdzić szczęki, e, zobaczyć, jak bębny wyglądają od środka. E, luzy na zawieszeniu są, musimy to wszystko usztywnić, żeby to miało ręce i nogi. E, skończymy przód, tył ta sama sytuacja, całkowity przegląd hamulców. I mechanicznie ją będziemy chcieli tak zrobić, żeby po prostu była nawet bez szyb, bez tapicerki, aby się poruszała o własnych siłach. Będzie się poruszać o własnych siłach. Będziemy uzbrajać wszystko w całość.
Krzysiu, ale widzowie w szoku, że po tylu latach udało się odpalić.
No musiało się udać. Młynarz tego nie robi. Także widzieli, na pewno będą widzieć, dużo osób już widziało, filmiki nawet wrzucało e, za płotka.
Z drugiej strony szef nagrywał z jednej, a w tym samym czasie filmik wpadał, jak z drugiej strony e, ktoś nagrywał tą samą akcję. Będzie chodziła.
Bo to też, widzowie, jest fajne. Tutaj warsztat jest dosłownie na żywo. Jeżeli odwiedzacie muzeum, to tutaj jest taka specjalna strefa, z której ten cały warsztat można sobie oglądać. No i właśnie kilka dni temu byli tacy szczęśliwcy, którzy widzieli na żywo odpalenie Setry.
Byli, byli. Często piszą w komentarzach, także pozdrawiamy. I niech śledzą dalej dalsze losy Setry.
Do Setry jeszcze w tym odcinku wrócimy, natomiast tydzień temu byliśmy na MOTOCLASSIC Wrocław i tam poznałem właściciela przepięknego Mercedesa Adenauer, który opowie nam o tym samochodzie.
Moi drodzy Państwo, przed Wami, o ile nie najciekawszy, to jeden z najciekawszych samochodów na tym wydarzeniu.
Przynajmniej butelek z piwa nie ma.
I takie jest nasze szczęście, że tutaj siedzi sobie jego właściciel, który, nie przesadzę, że o tym aucie wie chyba wszystko.
No, dzień dobry. No, ten samochód rozebrałem i złożyłem w całości, także trochę to czasu i kłopotu zajęło. Tu mamy wnętrze samochodu. Samochód jest wyposażony w parasolki kierowcy i pasażera, pełnowymiarowe. Drzwi mają taką zaletę, dzisiaj jest nowa technologia, dociąganie drzwi. Tu się drzwi zamykają po prostu same. Jest to rozwiązane na grawitacji, nie ma żadnej elektroniki i te drzwi się wszystkie zamykają. Wnętrze jest to okleina orzecha włoskiego. Tak było w tym modelu, bo były też, że tylko były wnętrza bukowe, a tu jest okleina orzecha włoskiego.
Tutaj, drodzy widzowie, ten samochód jest zbudowany z mnóstwa ciekawostek. Dowodzi tego właściwie, że wszystko co najlepsze zostało już wymyślone.
Silnik jest sześciocylindrowy rzędowy, trzy litry pojemności, sto dwadzieścia pięć koni, około dwustu dwudziestu tam czterech niutonometrów momentu obrotowego. Wałek rozrządu mamy u góry, jak w współczesnym silniku, a samochód ma siedemdziesiąt lat. Głowica jest aluminiowa. Dzisiaj mamy cztery lub pięć zaworów na cylinder, a tutaj rozwiązano to tak, że głowica jest pod kątem około trzydziestu stopni do bloku i tak zwane, jak to jak się mówi, że się coś tnie na kiełbasę, czyli jest to takie owalne. I można było wtedy wstawić zawory o większej średnicy, dlatego ten silnik po prostu potrafi lepiej, jak można powiedzieć, oddychać. Świece nie są w głowicy, a są w bloku, ze względu na to, że ta głowica jest y, ucięta na tak zwaną kiełbasę, czyli ze skosa pod kątem około trzydziestu trzydziestu stopni. Mamy chłodzenie układu olejowego wodą. Mamy wsteczny. Ja wiem, że to dzisiaj jest może śmieszna rzecz, ale wtedy samochody nie miały. E, dzisiaj mamy tak zwany klimatronik, czyli ogrzewanie strefowe i chłodzenie, a tu jest rozwiązane to tak samo, tylko nie ma klimatyzacji, ale jest ogrzewanie i, i chłodzenie strefowe bez klimatyzacji. Takie jeszcze ciekawostki to jest ssanie automatyczne. Są zastosowane dwa gaźniki Solexa z tym wspominanym ssaniem automatycznym. Później jeszcze z takiej ciekawości mamy wspomaganie układu hamulcowego, czyli już mamy serwo. Wydaje się, że samochód jest taki duży, ciężki, ale Niemcy jednak dużą jakby włożyli pracę w jego lekkość. Masę rzeczy, zresztą tu nawet widać na, na, na tym filmie, że jest aluminiowych, żeby tą masę obniżyć. Bębny są bardzo duże, bo wtedy jeszcze tutaj nie montowali hamulce tarczowe, tylko są bębnowe i te hamulce y, są prawie dziewięć centymetrów szerokie. Bębny są strasznej wielkości. Jakby były z żeliwa, by były strasznie ciężkie. Są całe z aluminium, jedynie ta wkładka o grubości około trzech milimetrów jest żeliwna, także one są bardzo lekkie. Duży nacisk był jednak na masę. Samochód ma pięć metrów długości, jest na ramie, ma duży, ciężki silnik, a waży tonę osiemset, chyba pięćdziesiąt czy osiemdziesiąt kilogramów zatankowany i zalany. No i to takie by były, takie były ciekawostki. Jeszcze ma podnoszenie, dzisiaj mamy w Mercedesach tak zwane Niwo. Tu jest jakby prosto, pro, protoplasta tego Niwo, jest to elektromechaniczne podnoszenie tylniego zawieszenia, czyli samochód jak jest bardziej obciążony, po prostu przekładało się przełącznik, możemy to uruchomić i pokazać.
Ale może zanim do tego przejdziemy, to yy, wytłumaczy pan zasadę działania tego ssania automatycznego, bo o tym rozmawialiśmy wcześniej i to no, niesamowicie fascynująca rzecz.
Przy tym ssaniu automatycznym Niemcy naprawdę umieli sobie utrudnić życie. Nie wiem, czy tutaj widać na tym filmie, mamy taki kaptureczek. Tędy jest zasysane powietrze przez, przez kolektor. W kolektorze jest taka wygięta rureczka, ona się podgrzewa i tym dalej takim srebrnym przewodem jest to specjalnie zaizolowane, żeby ciepło y, się nie traciło. W gaźniku się robi pociśnienie i te ciepłe powietrze jest wciągane do gaźnika. W gaźniku jest zamontowany bimetal, który jak się zaczyna zagrzewać, to zaczyna wyłączać te ssanie, czyli włączamy silnik, jest na pełnym ssaniu zawsze. I jak się te ciepłe powietrze dostaje, ten bimetal się obraca i wyłącza ssanie. Tak to jest, tak to jest tu rozwiązane. I <laughs> naprawdę jest to dosyć dużo, wiele części, żeby sobie ułatwić takie coś, żeby te ssanie ręcznie wyciągnąć, a już to automatycznie. Także to takie troszkę można powiedzieć, że jest przekombinowane, ale w ta, te, takie innowacje techniczne w tych czasach po prostu się e, jakby robiło.
Wiele części też w tym samochodzie pan niejako dorobił sam, jak na przykład tutaj bodajże jakaś uszczelka była, tak?
Fabrycznie ten termostat jest w całości zaprasowany, nierozbieralny.
Dzisiaj tego termostatu nie da się dostać. Na tokarce roztoczyłem to, yy, dopasowałem te wnętrze. Okazuje się, że z wroga, jakby można powiedzieć, tej firmy, czyli z B M W, idealnie pasował termostat. Miał tę samą temperaturę, pięćdziesiąt, wróć, osiemdziesiąt dwa stopnie otwierania. Musiałem wtedy dorobić taki pierścień, oczywiście wszystko tu powzmacniając. I teraz jest to element rozbieralny. Kiedyś to by był jednorazowy, a dzisiaj, jeżeli mi się ten termostat zepsuje, to potrafię go naprawić. I na tym polega ta renowacja. Jeżeli czegoś nie idzie dostać, po prostu trzeba swoją inwencję twórczą uruchomić, swój talent i wymyślić, jak to przeskoczyć.
To przejdźmy do Niwo teraz.
No i teraz tak, jest uruchomione, to przełączę przełącznikiem i one się teraz albo podniesie, albo opuści, bo nie wiem, o,
Opuścił się.
opuścił. Możemy teraz przełączyć, żeby się podniósł. Nie jest to dużo, ale wystarczy po prostu do jakby do eksploatacji. Chodzi o to, że samochód jest dopasowany jakby do swojej masy obciążenia, czyli tu się nie, nie, nie ładowało jakby worki, worki z cementem, tylko tam powiedzmy czterech pasażerów plus bagaż. Jeżeli to było coś jakby troszkę więcej, no to wtedy się podnosiło to zawieszenie, żeby ten samochód dalej miał tą swoją płynność, żeby nie był tak zwanym wozem drabiniastym, jeżeli chodzi o sztywność zawieszenia.
Tutaj Niemcy nie zamontowali klimatyzacji, ale jest takie specjalne rozwiązanie, jeżeli chodzi o szyby.
W dzisiejszym samochodzie jest tak zwane zjawisko turbulencji, jeżeli chodzi o otworzenie tylnej szyby. Czyli jak opuścimy tylnią szybę, słyszymy takie dudnienie. Tu jakby jest to, nie wiem w jaki sposób, ale niemieccy, niemieccy technicy to ogarnęli. Jak komuś zawiewało tutaj, yy, fryzurkę mu jakby niszczyło, to szło tą szybę przekręcić pod kątem, żeby te powietrze tutaj zostało odbite. Z przodu uchylało się szybkę trójkątną, te powietrze się tu zasysało, przepływało i spokojnie, normalnie szło jechać i naprawdę przy takiej temperaturze, nawet jak dzisiaj, gdzie mamy te trzydzieści z hakiem, jest yy, dosyć gorąco, było przyjemnie w tym samochodzie. Oczywiście jak się yy, samochód zatrzymał, no to robiło się ciepło, no tak to wynikało, ale jeżeli chodziło o jazdę, to naprawdę był komfort, także z tym samochodem naprawdę przyjemnie się, przyjemnie się yy, jeździło. Poza tym, oprócz zawieszenia, kanapy są na sprężynach, czyli jak ktoś siadł tutaj, o, ile się to ugina.
Także umówmy się, że w domu w salonce nie było i przed fotelem tak yy, wygodnie jak w tym samochodzie. Zresztą ten samochód też był nie do przeciętnego Helmuta, tylko do ludzi, którzy po prostu posiadali jakieś środki yy, materialne. Yy, wartość tego samochodu, yy, porównując z Volkswagenem Garbusem, jest około siedmiu Volkswagenów Garbusów, czyli można było sobie kupić siedem Volkswagenów Garbusów albo tego Mercedesa. Samochód jest bezwypadkowy, można to sprawdzić, bo wszystkie szyby, które mamy, mają tutaj znaczki i są, i z wyjątkiem przedniej szyby, która już po prostu jakby zużyła się w wyniku eksploatacji samochodu, wszystkie szyby są oryginalne i samochód jest bezwypadkowy, mimo że ma tyle lat, czyli jakby można tak powiedzieć kolokwialnie, ktoś dbał lepiej o ten samochód jak o własną żonę.
Ale Niemcy też zastosowali innowacje w popielniczkach.
Otwierając popielniczkę, znajdziemy kawałek jakiegoś, Holender czy kolega tu ma jakiś, jakiś papierka kawałek. O, mamy powiedzmy kawałek trawki. Zrobimy. I popielniczka jest tak zbudowana, że jak ktoś tutaj wsadzi papieroska, zamknie i otworzy, to tego papieroska nie ma. Jest podwójna tutaj drugie dno. Jest mechanizm, który nawet jak ten papierosek jest wgnieciony, to go zbierze. O, mogę to powoli tego przekręcić. I to jest, ja wiem, że to jest taka pierdoła, ale po prostu to są takie te rzeczy, które jakby robią duszę tego samochodu. Tak mówiłem, drzwi nie trzeba zamykać, drzwi się zamykają wszystkie.
Na czym to polega?
Znaczy, jest kwestia w zawiasach. Samochód musi być w miarę w poziomie i samochód, drzwi to tak jak w domu niekiedy tak, otworzymy drzwi, a one nam się zamykają, czyli nie są wypoziomowane. I te drzwi są jakby niewypoziomowane specjalnie. Poza tym jest kwestia taka, że przy otwarciu drzwi tutaj ten zamek się naciąga i on zostaje naciągnięty. I dopiero jak puścimy drzwi, taki tam cypelek zostanie zluzowany i ten zamek się otwiera. Dlatego, że nie trzeba tutaj siły, powiedzmy, do zamknięcia. To się lekko przymyka i później ten mechanizm wraca. Także no ten, ten zamek też jest taką, można powiedzieć, lekką finezją mierzy tego. Czyli możemy delikatnie puścić, o, i to się zamyka. Już nie mówiąc o dźwięk, jest to taki przyjemny dźwięk, nie jest to metaliczny jakiś.
Nie jest taki pusty, prawda? No wrażenie na żywo jest niebywałe. Ja może pozwolę przejść sobie na tylną kanapę, a pan opowie o desce rozdzielczej. Ja będę miał ładną...
A to tak już to takie, to może z tej strony, jeżeli można, bo tam, no.
Tak, dobra, z największą przyjemnością.
Tak wygląda oryginalna deska rozdzielcza, pokryta okleiną drewnianą z orzecha włoskiego. Ten przód jest cały dorobiony, już był zniszczony. Ta góra jest odrestaurowana, te części już są po prostu te same, tylko zdjęta ta powłoka i położona nowa, drewniana. Takie ciekawostki to tak, schowek na rękawiczki jest Zamykany. Co prawda tutaj porządku nie ma, ale jak to schowek na rękawiczki, tam zawsze coś musi być. Skrzynia biegów jest czterobiegowa. Wszystkie biegi mamy plus wsteczny. Mamy tutaj w kierownicy. Mamy coś takiego, co można powiedzieć, że to jest taki archaizm. Zamykanie paliwa, czyli w tym samochodzie można po prostu zamknąć paliwo. Czyli w taki sposób zamykamy paliwo. Tu mamy taki kranik, taki kranik, tylko to on jest tam na zewnątrz, nie jest w środku, także nie śmierdzi w tym samochodzie.
Taki kranik.
O, jedzie się tego i jak ten samochód zaczyna tam już coś parskać, znaczy, że coś brakuje mu paliwa, to jest, to jest rezerwa. Tak to wygląda. Jeżeli chodzi tutaj o, ten, o deskę rozdzielczą, to mamy e, ciśnienie, możemy samochód odpalić. Odpala się go, odpala się samochód z przycisku, czyli dzisiaj też, dzisiaj też nic nowego nie wymyślili. O, damy luz. I samochód już chodzi na ssaniu. Jak pochodzi jakiś czas do tego. Mamy poziom paliwa, tu mamy ładowanie. No, widocznie nie chce za bardzo <laughs> chodzić, już jest wiekowe. Temperaturę wody i ciśnienie oleju. Jak ten samochód sprzedawano, mam w dokumentach, sprzedawano go z kilogramem farby, czyli jak go sprzedawano, był jeszcze kilogram farby o tym, o tym, o tym kolorze. Tu mamy przełączniki, nie wiem, czy tutaj będzie widać. Tu jest przełącznik podnoszenia, ten jest przełącznik podnoszenia właśnie zawieszenia, to tylko się go przełącza i on te zawieszenie opuszcza lub obniża. Tu mamy przyspieszenie zapłonu. Samochód jak jest zimny, to żeby lepiej zapalił, to tutaj zaprojektowali wyprzedzenie zapłonu, które można ręcznie, czyli można to obrócić, zapłon się wyprzedzi, żeby samochód w niższych temperaturach po prostu łatwiej odpalał. Tu właściwie się w Mercedesie do dzisiaj <laughs> chyba nic nie zmieniło. Mamy po prostu postojowe do jazdy dziennej. Jak wciągniemy, to mamy y, halogeny. Tak to wygląda. Tu mamy y, oświetlenie tutaj wewnętrzne, które nam świeci. Tu mamy, y, jest tak ciekawie rozwiązane, możemy tu przekręcić kierownicą. O, kierunkowskazy nie są jakąś dźwignią, tylko kierunkowskazy są tutaj w tym i tu widzimy mhm. się lampka świeci. Jest to przy prowadzeniu trochę takie problematyczne, jak się w zakrętach kręci, żeby to wrzucać, to trzeba się do tego przyzwyczaić. I sygnał dźwiękowy mamy w tym i ten sygnał możemy tutaj nawet, jest jeszcze przełącznik dodatkowy, jest trzeci, trzeci sygnał i robi taki po prostu inny, inny dźwięk. No to by było tyle o tej desce. Tu mamy hamulec jeszcze ręczny. No i to by było tak jakby tego otwieranie klapy yy, pokrywy silnika. No i to by było na tyle.
To może jeszcze zobaczymy, jak to auto wyglądało przed pańską renowacją.
No nie ma sprawy. Teraz wyłączymy silnik.
Tutaj widzowie, zobaczcie, jest taki karnisz, tak? Na, na firanę w tym miejscu.
Tak, tak. Znaczy to jest tak. Raz, że to jest... Y, można było sobie tutaj powiesić ubrania. Są uchwyty. A można było sobie taką salonkę zrobić, żeby, żeby nie tego. Jest to na całej długości, jest oryginalne rzeczy. Poza tym można to wykorzystać jak tak zwaną cykorłapkę, jak to się dzisiaj mówi.
O!
No, czyli się chwyta za to, to jest stabilne, tego się nie da urwać, to jest przykręcone na ament.
A, to jest solidny fest.
Tak, to jest konkretne.
Widzowie, no teraz widzimy efekt setek, o ile nie tysięcy godzin, a za chwilę zobaczycie, jak to auto wyglądało w momencie zakupu.
Tu mamy, tu mamy,
No gwarantuję wam, że widok będzie szokujący.
mamy tak, to jest, to mamy tutaj, jak silnik wyglądał. Teraz tak, odwrócimy na drugą stronę. Tu mamy kierownicę. Tu mamy zdjęcie, to jest zdjęcie, jak już, już był częściowo odbudowany i były jazdy próbne. Tu mamy też jeszcze wnętrze przed ten. Odwrócimy, bo te zdjęcie idzie odwrócić. Tu mamy też przód. I tu mamy, jak wyglądał ten samochód przed. O, jak ten samochód wyglądał.
Przed, no, ręką Boga, no naprawdę tak można powiedzieć, bo
No po prostu jest przyzwoicie zrobiony, nic więcej.
naprawdę skromność godna pochwały, bo to auto, no w mojej opinii chyba najciekawszy egzemplarz na tym wydarzeniu. Z bardzo ciekawą w ogóle historią tej renowacji.
I nie wiem, czy wspominałem, samochód zrobiłem własnymi rękami, czyli rozebrałem, poskładałem. Oczywiście lakier, skóra, tapicerka, takie rzeczy, no to muszą fachowcy robić. Ale fizycznie ten samochód został rozebrany i poskładany przeze mnie, także jakby posiadam dosyć dużą wiedzę, jeżeli chodzi o ten samochód.
Bardzo dziękuję.
To ja też dziękuję. No to podamy sobie rączkę, fajne, dzięki pod kamerę i miłego.
O, tak pod kamerę. <laughs> Bardzo, bardzo dziękuję.
Ten Mercedes i postawa właściciela zrobiła na mnie ogromne wrażenie. My natomiast wróćmy do muzeum, bo tam przed dalszą częścią z Setrą czeka nas jeszcze bojowe zadanie.
Chodź, Kamilek, akcja szybka.
Chciałem zapytać właśnie, co to za wolne miejsce za plecami.
Yy, wiesz co, trzy samochody wyciągnąłem, teraz DeSoto tu włożymy na chwileczkę i tak zmieniamy co chwilę coś tam, jakaś wizja taka. Będę planował co trzy miesiące troszeczkę zmieniać ekspozycję, wiesz? Na magazynach jest troszeczkę jeszcze samochodów, więc chcielibyśmy, żeby to...
Bardzo dobry pomysł.
O, zobacz, to DeSoto.
No, no, za. Krzysiu, prosto!
Boże, jakie to ogromne.
Krzysiu, ale pasuje ci.
Pojeździłbym takim.
Ale widzisz, byłeś taki, proszę ja ciebie, niespokojny o ten wjazd, a za pierwszym razem ty masz wprawę.
Eee, wiesz co? Kurczę, miałem dobrego pilota.
Nie, już nie gadaj, kierowca, to też dobry kierowca jesteś.
Ale powiem ci, auto, auto powiem ci mistrzostwo, jeśli chodzi o układ kierowniczy. No, no kurde, to płynie. Mięciutkie zawieszenie.
Pokaż widzowi, jak się kręci. No i po zabawie.
Zadanie bojowe zakończone. Wracamy do rzeczywistości z Setrą, bo Krzysiek w międzyczasie rozebrał hamulce.
Hamulce poszły do sprawdzenia. A mianowicie zdjęliśmy bębenek. Bębenek musieliśmy zdjąć, nie chciał pójść tradycyjnie, ale każda dobra firma robiła coś takiego, że gwintowała bęben między szpilkami, zapierało się o piastę i jak ściągaczem się bęben ściągało. E, farba wiadomo, lata, kuperdzy, na tym miało, trzymało to w tym rancie po prostu e, bęben. Jak na tyle lat auto, było wspominane wcześniej, że ma naprawdę bardzo mały przebieg i rzeczywiście możliwe, że tyle ma, bo okładzina jest wszędzie równiutka, jest nie jest użyta. Tak samo można to powiedzieć o bębnie. Bęben łatwo sprawdzić, on w ogóle nie ma żadnego progu, jest gładziutki, nie ma żadnego bocznego, zawsze rantu zostaje, jak się wyciera. Tu jest wszystko idealnie, tylko wyczyści, pomaluje. E, wiadomo, cylinderki trzeba będzie przeglądnąć, to ma swoje lata, nie wiadomo jak tam guma wygląda w cylinderkach. Przewody damy nowe, bo są wiadomo leciwe, mogą mieć jakieś już, już pęknięcia i tym podobne skazy. Wymieni się całą instalację hamulcową, cylinderki. Jak nie dostaniemy nowych, trzeba będzie, dać, trzeba będzie je zregenerować, innej opcji nie mamy. E, poskładamy wszystko, e, luzy polikwidujemy na wszystkich końcówkach i będziemy składać w całość i próbować. Jak Wam się podoba, lajkujcie i oglądajcie dalej.
Teraz poczekaj, bo kolejne wyzwanie. Dalej co będzie?
E, jeśli będzie mechanicznie wszystko już ok, nie chcemy go w całości na razie składać. Będzie mechanicznie. Wstawiamy fotel. Wiadomo, tam trzeba jeszcze pompkę hamulcową, ser, serwomechanizm do sprzęgła zregenerować. No wiadomo, potrwa to trochę dopasowywanie części, kombinowanie, zastęp... jak, jak nie będziemy mogli tego dostać, zastąpimy e, czymś innym, może z innego autobusu, może z nowszego coś dopasujemy. Mam nadzieję, że tak się też uda. No wszystko można zrobić, ja takie rzeczy już robiłem, nie ma z tym problemu. Będzie ok, będziemy jeździć, robić jazdy próbne po placu. Będzie wszystko zgadzało się, ale jeszcze żeby jazdę zrobić, musimy z tyłu założyć chłodnicę. Czyli cały układ wodny musimy odbudować tymczasowy. Musimy wstawić chłodnicę, układ wodny, czyli na krótko Powrót i zasysanie wody ma z tej strony. Podłączymy to, tył zaślepimy ogrzewanie, bo na magistrali nie mamy, aby silnik po prostu chodził już, miał chłodzenie. Zapalimy, pojedziemy na przejażdżkę, objedziemy parę rundek, będzie wszystko, postawimy, niech sobie chodzi, trykocze nawet pięć godzin, niech silnik się rozchodzi, nie będzie miał oznak jakiegoś tam dymienia, zużycia, czyli że pierścienie się skleiły, nie będzie przez tłumik pluł olejem. Zostawiamy motor, nie ruszamy, składamy, składamy dalej. Tak to widzę.
No słuchaj, szczęście sprzyja lepszym, a ty jesteś chyba najlepszy.
Nie, najlepsi na pewno są, na pewno lepsi ode mnie.
I bo tak szybko ta robota z Setrą idzie, że naprawdę widzowie, no, no nie do pomyślenia, nie? Po trzydziestu pięciu latach,
A Wartburg, a Wartburg dalej nie chodzi.
aha, śledziem się odbija.
Tak jest.
Coś pięknego, trzydzieści pięć lat, autobus stał. No dosłownie chwila w rękach Krzysztofa, silnik już gada, układ hamulcowy za chwilę też będzie sprawny i przejażdżka.
I przejażdżka.
Coś pięknego. Ty, taka przejażdżka bez szyb.
Bardzo ciekawie. A najlepsze jej będzie ci, co będą zwiedzać w tym czasie muzeum, będą mogli to na własne oczy zobaczyć. Nie wiadomo, kiedy to będzie. Kto trafi, ten wygra.